Cześć kochani, witam Was z codzienności i chciałam Wam powiedzieć, że mam takie przemyślenia. Słuchajcie, życie jest za krótkie, żeby pić niedobrą kawę, żeby pić słabe wino, żeby wszystkiego sobie odmawiać, żeby chodzić w byle jakich ubraniach, żeby wyglądać byle jak. Życie jest za krótkie, żeby ciągle odmawiać sobie spokoju, żeby ciągle odmawiać sobie przyjemności. I życie jest za krótkie, żeby robić to, czego nienawidzisz. <laughs> Być z tymi, który, z którymi się źle czujesz. Um, no, takie przesłanie, moi kochani. Bardzo spontaniczne, jak to w moim stylu zazwyczaj, um, ale bardzo autentyczne. I to właśnie, co do Was mówię, ma taką niewidzialną moc, takie iskierki do Was teraz płyną, żeby odpalić w Was po prostu autentyczność. Rób to, co kochasz, wyglądaj najpiękniej, jak tylko możesz, bez okazji. Rób to, co Ciebie uszczęśliwia i po prostu fuck it, co mówią inni. Naprawdę, olej to. Olej to, co mówią inni. Co masz robić, jak masz wyglądać, co masz jeść, co masz nosić, co jest dobre, co jest niedobre. Bądź sobą i żyj pełnią. Nikt nie odda Ci Twojego życia. Nikt. Absolutnie. A mm, myślę, że ja mówię nie tylko z teorii, ale hmm, patrząc na ostatnie dwa lata mojego życia, przede wszystkim z praktyki. Także wszystkiego dobrego, buziaczki i pa pa, hej!